Drogi ósmoklasisto, nadszedł ten moment, w którym musisz zdecydować, co chcesz robić dalej w życiu.
Tak, to jest ten moment, w którym musisz wybrać szkołę, która zagwarantuje Ci dobrą pracę, a w przyszłości dobry zawód.
My polecamy Ci kieleckiego elektryka, szkołę z tradycjami i otwartą na nowe możliwości.
Uczą się tutaj elektrycy, elektronicy i energetycy. Ja osobiście chcę zostać technikiem elektrykiem.
Ja swoją przyszłość wiążę z informatyką, ale zapraszamy również zainteresowanych automatyką i programowaniem.
Chcesz zobaczyć, jak uczymy i bawimy się w elektryku?
Przyjdź do nas na Dzień Otwarty.
Otwieramy się w poniedziałek trzynastego czerwca od godziny dziesiątej. Zapraszamy!
Zapraszamy!